Nie mamy nic na pewno.
To przedostatni tydzień przygotowań Wiktora do startu jego trasy koncertowej, promującej krążek, tak jak tutaj stoję. Pierwszy koncert w niedzielę dwudziestego szóstego października w Krakowie, no i potem reszta, czyli Warszawa, Poznań, Szczecin, Katowice z wielkim finałem dwunastego grudnia w Białymstoku. I tak, kawałek Szybkie Tempo, który słyszycie teraz w Radiu S K dwa, na pewno, no przynajmniej tak myślę, wybrzmi ze sceny i to nie raz. I też podejrzewam, że Wiktor może zaskoczyć was nieco inną aranżacją tegoż utworu, bo taka z niego artystyczna, kombinatorska dusza. I bardzo dobrze. Zbliża się godzina dziesiąta i newsy także.
Reklama.
Wracasz po ciężkim dniu. Marzysz o miękkim narożniku? W Moderno Meble znajdziesz sofy i narożniki, które pozwolą ci się zrelaksować. Sprawdź moderno meble kropka p l lub odwiedź showroom we Wrocławiu, ulica Solskiego sześć. Moderno Meble. Modne kanapy w obniżonych cenach.
MediaMarkt stuknęło już dwadzieścia siedem lat. Nie czekaj na zaproszenie, tylko wal śmiało do nas po dwadzieścia siedem procent rabatu na drugi tańszy towar. Yo!
MediaMarkt. Dni otwarte samochodów używanych w salonach Toyota Nowakowski. Zapraszamy do osiemnastego października po specjalne oferty na samochody używane. Szeroki wybór modeli, wygodne formy finansowania, sprawdzona historia pojazdów. Dodatkowo do każdego zakupionego samochodu używanego dorzucamy voucher na akcesoria o wartości tysiąca złotych. Nie przegap tej okazji. Przyjdź do salonów Toyota Nowakowski już dziś.
A co tam sobie tutaj tak tam leży, tak o nisko tam?
A, to niska cena.
Mamy to, mamy to, o w Lewiatanie tanie.
A teraz w Lewiatanie mamy koncentrat pomidorowy Lewiatan, ale dobre, tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch. Papier toaletowy Puella trzywarstwowy, dziesięć rolek, jedynie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch z kuponem w aplikacji Mój Lewiatan.
Sposób na twój dobry dzień?
Mamy to w Lewiatanie.
Szczegóły oferty w sklepach Lewiatan oraz w aplikacji Mój Lewiatan.
To będzie ostatnia reklama.
My, pracownicy Agaty, gościmy dziś znanego psychologa mebli.
Meble kuchenne Kubik z uwagi na to, że wpasowują się nawet w najtrudniejsze wnętrza, są uważane za układne, bezkonfliktowe i spolegliwe.
To dobre cechy charakteru.
Raczej konstrukcji wewnętrznej.
A teraz w sklepach stacjonarnych Agata promocja. Otrzymasz aż dwieście złotych rabatu na następne zakupy za każde wydane tysiąc złotych na meble kuchenne Kubik. Zyskaj wow, nawet sześć tysięcy złotych. Tylko do osiemnastego października. Szczegóły w sklepach.
Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
I po reklamie.
Biometr dzisiaj niekorzystny przez cały dzień, temperatury do jedenastu stopni. Jest szansa na to, że między chmurami pojawi się w piątek trochę słońca. Sobota również całkiem słoneczna, choć z rana, uwaga, będzie mgliście i może też popadać. Temperatury jutro od czterech do maksymalnie dziewięciu stopni na plusie. Niedziela zapowiada się bardzo słonecznie, ale chłodno. jedenaście kresek to będzie niedzielne maksimum.
Minęła dziesiąta, Newsy Eski dwa, Paulina Chorwatowska-Deciuk. Na początek pilne doniesienia z Austrii. Polski autokar rozbił się na